Z Broken R P, część pierwsza, więc no, bez żadnych rzeczy zaczynamy. O, i zostawcie łapkę w górę i suba. Dobra, pierwszy sekret jest w tym miejscu. Schodzimy tutaj na dół, to nie? I klikacie na tą lampę. Otwiera wam się przejście, gdzie tu jest tajna baza i kamery na całe miasto. To jest dokładnie w tym, o, tym miejscu. Jak będziecie szli tym skrótem z banku, to tam dojdziecie. E, więc tak, no. Czas na drugi sekret. Drugi sekret jest oto w szpitalu. Więc tak, lecimy z drugim sekretem. Mm, mm. No. Tutaj jest takie wybite okno. Tu widać, że coś tu było, co nie? Spokojnie.
Filip, jeszcze?
Sorki, mama wyszła do pokoju. E, tak. To jest takie opuszczone górne wejście szpitala. Patrzajcie. Tu jest trucizna. Tak, to jest trucizna. Tajemnicza strzykawka, której jeszcze nie testowałem. Tu na razie jeszcze więcej nic nie odkryłam, ale pokażę wam całe to pomieszczenie. Tu jest jeszcze takie podgląd, co nie? Tu agency, nie wiem co to znaczy. Anglika się dobrze nie uczyłem. Tu jakby kogoś mieli zaraz wsadzać. To jest chyba jedno z najstraszniejszych pomieszczeń. Tu jest postać leżąca. Pistolet. Dużo zielonej jakiejś maści. Co to było? Nie wiem. Ale jest to sekret drugi. Zaraz przejdziemy do trzeciego sekretu. Ale to jest straszny sekret. Dobra, następny sekret, no znaczy nie jest aż to takim sekretem, ale takim tajnym przejściem jest w przedszkolu. O, obok szkoły. O tutaj. Daycare. I tak, jak wejdziecie sobie po tym, od razu skręcicie w tą stronę, czyli w lewo, to tu macie jakby takie tajne przejście na dwór. No i Nieważne. Więc no. Na razie trzy sekrety wam pokazałem. Więc lecimy do czwartego. Następny sekret jest w kościele. Tak. Patrzajcie. Jak naciśniecie to, to tu wskakuje grób. Ja sobie tu nacisnę, nie wiem, napiszę jak, to wtedy jakby to jest dla mnie dziwne, że takie coś dodali właśnie w tej grze. Nie wiem po co, ale jest jeszcze jedna rzecz z takim związana. Dla mnie straszna jest rzecz, że od razu jak idziemy za szkołę, to znaczy nie za szkołę, tylko tutaj obok szkoły jest od razu cmentarz. I ten grób jest odkopany, co nie? Wiecie, że tu można zejść i tu jest trumna, gdzie się zapuka i tam coś wyje, co nie? To jest straszne. Słyszeliście to przed chwilą, jak tam coś wyło? Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że w grze dla dzieci, no ja też jestem dzieckiem jeszcze, jest takie coś. To jeszcze możliwe, że to jest właśnie z tej, w tej dziurze ktoś tam zginął przez kogoś, a jak nie, to tam jest pochowany ten gość, który był tam na górze w szpitalu. Więc tak, to będzie koniec. A jakby pierwsza część kończy się tak, że na razie mamy coś związane z jedną... Nieważne. Jedną zagadką, to nie. I tak. Druga część będzie chyba jutro. To nie. Więc tak. Jutro godzina... Dobra. Nie wiem. Chyba coś godzina piętnasta będzie filmik. Następny. A tak to jeszcze dziś postaram się namówić kolegę, żeby ze mną nagrał i zagrał. Więc no. Trzymajcie się. Miło. Cześć.